Wtorek, 17 lutego, 9:28 czasu środkowoeuropejskiego. To są komentarze giełdowe Bossafx. Ja nazywam się Michał Pietrzyca i zapraszam do wysłania krótkiej analizy technicznej wybranych instrumentów futures na indeksy giełdowe. Kurs Dow Jones znajduje się w rejonie 17 904 punkty, ponad lokalnymi minimami z 17 lutego oraz tuż powyżej L4 Camarilla. Jest to pivot, który w tym momencie odpowiada tutaj za wsparcie, czyli za taki trigger, który ponownie pozytywnie przetestowany i zachowany przyczyni się do odbudowania tej siły, jaką obserwowaliśmy we wcześniejszych dniach przed 13 lutego. Wszystko to, co po 13 lutego przyjęło najpierw formę konsolidacji, z której wybicie dołem ustanowiło na modelu Gappiego kierunek spadkowy. A zatem przełamanie L4 Camarilla z kolei byłoby takim potwierdzeniem tej tendencji zależności wstępującej spadkowej, ale tak naprawdę silny test, <clears throat> taki ważny test L5 Camarilla 17863 i w tym miejscu unosi się mniej więcej EMA 200 w układzie H1, to tam układ taki rozciągnięty na kilkanaście sesji dałby nam odpowiedź, czy rzeczywiście tam interakcja popytowa doprowadzi do przejęcia jakiejś kontroli, lokalnej kontroli przez kupujących. Jeśli tak, to aktywowanie, potwierdzenie EMA 200 ponownie ożywi tutaj nam handel, zwiększy aktywność i prawdopodobnie również na GPW będziemy świadkami jakiegoś zwrotu, jakiegoś zapalnika. Zerknijmy teraz na S&P 500 w porównaniu do Dow Jonesa. Tutaj również analogiczna sytuacja. Model Gappiego, ten najszybszy, najdynamiczniejszy, wskazuje sprzedaż. Żółte wstęgi znajdują się poniżej tych czarnych, które układają się bardzo blisko siebie, czyli ta zmienność, która występuje od kilku godzin, już inicjuje nam konkretne wybicie z zakresu zmiany, czyli krótko mówiąc, to potwierdzenie wyjścia dołem z konsolidacji, jaką mieliśmy na S&P 500 przez poprzednie 20-21 godzin, to wybicie dołem, które nastąpiło w dniu dzisiejszym, w godzinach nocnych, jest w tym momencie potwierdzane. Jeżeli chodzi o DAX-a, to tutaj mamy przecenę. DAX znajduje się w rejonie 10 760, jest tutaj dynamiczniejsza zniżka, poniżej EMA 200. Takie zniżkowanie poniżej tej średniej, która wcześniej się unosiła, jest tutaj dobitnym takim ukazaniem, że popyt stracił kontrolę i poprzednie Tutaj 20 parę godzin słabości znajduje teraz jakby taką mocną, mocną przyczynę strukturalną, techniczną, że zanegowanie po prostu unoszące się EMA 200 daje to potwierdzenie, że wcześniej inwestorzy grali słusznie w dół, a teraz ta zniżka może jak najbardziej przyspieszyć. Dopiero wyjście ponad 10 918, 10 974 punkty dałoby zmianę tego układu sił. I zobaczmy na FPL20, jak sytuacja się przedstawia. Lokalne obsunięcie do wnętrza unoszących się żółtych i czarnych wstęg modelu Gappiego jest tylko i wyłącznie takim pullbackiem po odbiciu się od średniej z 1000 okresów w układzie H1. EMA 200 unosi się w górę i znajduje się w rejonie 2336. A więc dalej tkwimy w konsolidacji, która poszerzona, co wykazywaliśmy w porannej analizie technicznej, do barier 2376, 2299. Dalej takie poruszanie się nie daje nam impulsu, tak, na dłuższy horyzont. Mało tego, mamy podtrzymanie dodatnich dynamik EMA 200, które wcześniej tutaj na sesjach 11 lutego i 10 lutego na wcześniejszej jeszcze sesji takie dochodzenie do tej średniej i lekko zniżkowanie poniżej, powrót ponad tą średnią potwierdziło, że gramy tutaj krótkoterminowo wzrostowo, ale jest to słaba siła, tak? Ta tendencja jest o takim charakterze mało wyraźnym, mało istotnym, tak? Z tego względu, że dochodzimy do pewnych oporów i od razu kurs się cofa, czyli jest tutaj takie wyraźne skalpowanie ze strony dużych graczy. W związku z tym dopiero wyjście z zakresu 2376, 2299 przyniesie ewidentną zmianę i odświeżenie lub pojawienie się jakiegoś nowego kierunku na GPW. Dziękuję za uwagę, mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.